Po otrzymaniu wstrząsającej diagnozy ze szpitala w mediach wybuchła prawdziwa burza, a opinia publiczna zamarła w obliczu dramatycznych doniesień o rodzinie jednego z najbardziej rozpoznawalnych polityków w Polsce, Szymona Hołowni, którego żona nie kryła łez i smutku po przekazaniu tragicznej wiadomości. Obraz jej rozpaczy uchwycony na zdjęciach i nagraniach obiegł wszystkie serwisy informacyjne, stając się symbolem nagłego załamania i bezradności, jakie niesie ze sobą choroba, a reakcja fanów, dziennikarzy i komentatorów była natychmiastowa. Internet wypełnił się falą współczucia, niedowierzania i niepokojących spekulacji, które tylko wzmogły atmosferę sensacji. Portale społecznościowe odnotowały rekordowe zaangażowanie, tysiące udostępnień, komentarzy i wyrazów solidarności. W programach publicystycznych eksperci prześcigali się w interpretacjach, a tabloidy publikowały kolejne nagłówki w tonie alarmu, sugerując, że sprawa może mieć głębszy wymiar niż tylko osobisty dramat. Pojawiały się też nieoficjalne doniesienia, że stan zdrowia, który wywołał tak dramatyczną reakcję żony Hołowni, może mieć wpływ na życie polityczne, co wzmocniło tylko temperaturę całej dyskusji. Atmosfera napięcia narastała z godziny na godzinę, a każde kolejne zdjęcie czy krótkie oświadczenie traktowano jak przełom, wywołując jeszcze większy chaos emocjonalny. W sieci dominowały nagłówki w stylu bomby medialnej, a komentarze pod artykułami pełne były słów otuchy, gniewu wobec losu i domysłów o przyszłości rodziny. Na ulicach Warszawy i innych miast temat stał się rozmową dnia, a w studiach telewizyjnych prezenterzy mówili o wydarzeniu w tonie pełnym powagi, podkreślając dramatyzm chwili. Łzy żony Hołowni stały się symbolem bólu, który zjednoczył tysiące Polaków w jednym wspólnym przeżyciu. Całość przybrała formę medialnego trzęsienia ziemi, które wstrząsnęło opinią publiczną jak rzadko który temat w ostatnich latach. Gdy wieść o dramatycznej diagnozie wydobyła się z murów szpitala, cały kraj zareagował jak na sygnał alarmowy, a obraz żony Szymona Hołowni ze łzami spływającymi po policzkach stał się natychmiastowym symbolem bezbronności i bólu, uchwyconym przez obiektywy fotoreporterów i powielanym w setkach tysięcy kopii na ekranach telefonów i telewizorów. Media społecznościowe zarejestrowały eksplozję komentarzy, w których obok współczucia pojawiały się echa gniewu i bezradności, a przyjaciele rodziny nie kryli wstrząsu, publikując krótkie, ale pełne emocji wpisy, w których powtarzało się jedno słowo. Dramat. Dziennikarze tabloidów mówili o wydarzeniu jako największym wstrząsie w życiu prywatnym polityka, a redakcje programów publicystycznych natychmiast organizowały specjalne wydania na żywo, w których eksperci próbowali rozkładać na czynniki pierwsze każde zdjęcie, każdy gest i każde niedopowiedziane zdanie. Szczególnie uderzające były fotografie wykonane przed wejściem do kliniki, na których widać było drobne szczegóły. Zaciśnięte dłonie, spuszczony wzrok, obecność kilku najbliższych współpracowników stojących w ciszy obok, a także spojrzenia ludzi zgromadzonych na chodniku, którzy rozpoznali parę i instynktownie wyciągnęli telefony, by uchwycić moment. Już wtedy na forach internetowych i w serwisach informacyjnych pojawiły się bomby w postaci anonimowych relacji osób twierdzących, że już wcześniej widziano oznaki zmęczenia i niepokoju, że żona Hołowni częściej unikała publicznych wystąpień, a jej milczenie na oficjalnych uroczystościach było odczytywane jako coś więcej niż dyskretna powściągliwość, nagle te wszystkie szczegóły nabrały dramatycznego znaczenia i zaczęły być zestawiane z aktualnym obrazem rozpaczy. Powstawała narracja niemal sensacyjna, w której każdy fragment układanki pasował do nowej, o wiele mroczniejszej całości. Komentarze dziennikarzy politycznych sugerowały, że reakcja rodziny może rzucać cień także na sferę publiczną, a niektórzy publicyści otwarcie mówili o momencie przełomowym dla wizerunku polityka. Internet zalewały filmy nagrane przez przypadkowych świadków, na których widać było samochód z przyciemnianymi szybami odjeżdżający spod szpitala, a w tle grupę gapiów, którzy klaskali, jakby chcieli dodać otuchy. W radiu i telewizji rozbrzmiewały głosy ekspertów od komunikacji kryzysowej, którzy tłumaczyli, że łzy i bezradność żony Hołowni to obraz, którego nie da się wymazać z pamięci opinii publicznej, a każdy gest z tego dnia przejdzie do historii medialnych obrazów ostatnich lat. Nie mniej dramatyczne były słowa przyjaciół pary, którzy w rozmowach z reporterami podkreślali, że to, co widzimy dziś, to tylko czubek góry lodowej, że istnieją fakty, o których opinia publiczna nie wie i że dramat tej rodziny jest większy niż ktokolwiek przypuszczał. Redakcje największych dzienników wysyłały swoich reporterów pod dom polityka, a na łamach gazet pojawiały się analizy wskazujące, że dzień ogłoszenia diagnozy może być momentem, w którym prywatność i życie publiczne nieodwracalnie się przenikają, co dodatkowo wzmacniało poczucie chaosu i dramatyzmu. Na Twitterze powstawały hasztagi, które w kilka godzin osiągały status trendów, a użytkownicy prześcigali się w udostępnianiu nagrań i zdjęć, powielając obraz rozpaczy i wbijając go jeszcze głębiej w świadomość społeczności. To nie był już tylko dramat osobisty. To stało się medialnym widowiskiem, które wciągnęło miliony ludzi w wir emocji, sprawiając, że każdy czuł się świadkiem wydarzenia o wymiarze narodowym, a każde kolejne doniesienie dodawało oliwy do ognia, potęgując poczucie, że historia ta dopiero się rozwija i może skrywać kolejne sekrety gotowe eksplodować w przestrzeni publicznej niczym kolejne bomby medialne. Atmosfera wokół dramatycznej sceny, która rozegrała się po przekazaniu diagnozy ze szpitala, gęstniała z godziny na godzinę, a każdy nowy element docierający do opinii publicznej działał jak iskra podsycająca ogień emocji. Przyjaciele rodziny nie mogli uwierzyć w skalę cierpienia. Opisywali w mediach, że jeszcze kilka dni wcześniej widzieli uśmiech i spokój, a teraz obraz łez i rozpaczy żony Hołowni przybrał wymiar symbolu, który rozdzierał serca milionów. W studiach telewizyjnych dziennikarze powtarzali jedno. To moment, którego nie da się cofnąć. Fotografie zrobione przez paparazzich przy wejściu do kliniki uchwyciły sceny niczym z dramatu. Twarz zwrócona w bok, chusteczka w dłoni, cienie zmęczenia pod oczami i obecność najbliższych współpracowników stojących w milczeniu. A te ujęcia już po kilku godzinach stały się wiralem, obiegając wszystkie największe portale informacyjne. Fala komentarzy w sieci osiągnęła skalę bezprecedensową. Tysiące użytkowników publikowało własne wspomnienia ze spotkań z politykiem i jego żoną, wskazując na wcześniej niedostrzegane sygnały. Chwilowe zawahania w głosie, widoczne zmęczenie, odsunięcie się od światła reflektorów, które teraz nabrały dramatycznego znaczenia.
Gazety zaczęły przywoływać archiwalne nagrania z wystąpień, na których żona Hołowni stała tuż obok niego i zestawiały je z dzisiejszym obrazem płaczu, kreśląc narrację o ukrywanej od dawna walce, a w telewizyjnych materiałach emitowano wypowiedzi znajomych rodziny, którzy wstrząśnięci mówili, że ten dramat wisiał w powietrzu, ale nikt nie spodziewał się, że uderzy w tak brutalny sposób. Szczególnie głośnym echem odbiła się wypowiedź jednego z przyjaciół pary, który w rozmowie z reporterami stwierdził, że już w czasie ostatnich miesięcy zauważał bomby emocjonalne. Sytuacje, w których emocje wybuchały niespodziewanie, a żona Hołowni zdradzała sygnały głębokiego napięcia, które dziś wydają się oczywiste. To wyznanie dolało oliwy do ognia medialnego spektaklu, jednocześnie dziennikarze śledczy natychmiast zaczęli analizować kalendarz wydarzeń z ostatnich tygodni, zestawiając daty i miejsca z nagłymi zmianami planów czy odwołanymi wystąpieniami, tworząc narrację pełną pytań bez odpowiedzi. W mediach pojawiły się też nagrania amatorskie, na których widać moment opuszczania szpitala, sylwetkę przygarbioną, chód przyspieszony, a obok wpatrzone w nią spojrzenia przypadkowych świadków, którzy szeptem komentowali sytuację. Ten obraz natychmiast został powielony i opatrzony dramatycznymi nagłówkami o najtrudniejszej chwili w życiu prywatnym polityka, co tylko zwiększyło skalę poruszenia. W internecie dominowały porównania do innych głośnych wydarzeń medialnych ostatnich lat, ale wszyscy zgodnie podkreślali, że tutaj mamy do czynienia z historią, która uderza w samo serce, bo dotyczy osoby publicznej, a jednocześnie niesie dramat absolutnie ludzki i prywatny. Na forach dyskusyjnych pojawiały się setki wpisów, w których internauci wyrażali współczucie, ale także zdumienie, że przez tak długi czas prawda pozostawała w cieniu. A dopiero teraz wybuchła z taką siłą. W telewizji powtarzano, że to chwila, która przejdzie do historii polskich mediów. A w programach na żywo prezenterzy nie kryli emocji, podkreślając, że łzy żony Hołowni stały się obrazem nie tylko rodzinnego dramatu, ale i społecznego katarsis, który zatrzymał uwagę całego kraju. W tym chaosie informacyjnym coraz częściej pojawiały się głosy ekspertów, którzy twierdzili, że sytuacja, której jesteśmy świadkami, to nie tylko jednostkowy dramat, lecz wydarzenie o charakterze przełomowym, które może mieć dalekosiężne konsekwencje dla postrzegania życia prywatnego i publicznego w Polsce. A w tym wszystkim obraz płaczącej żony Hołowni wciąż pozostawał punktem odniesienia, powracającym na czołówki gazet i portali, wzmacniając aurę napięcia i nieustannego oczekiwania na kolejne, jeszcze bardziej szokujące informacje. Kiedy kolejne informacje zaczęły przenikać do opinii publicznej, dramatyczny obraz żony Szymona Hołowni, płaczącej po otrzymaniu diagnozy ze szpitala, nabrał wymiaru nie tylko osobistego, lecz wręcz symbolicznego, a media i społeczeństwo reagowały z siłą przypominającą wybuch emocjonalnej bomby. W newsroomach największych stacji telewizyjnych wprowadzono tryb nadzwyczajny, a na portalach internetowych pojawiały się co godzinę nowe relacje, uzupełniane o kolejne szczegóły i wypowiedzi świadków, którzy twierdzili, że jeszcze przed oficjalnym potwierdzeniem można było dostrzec na twarzy żony polityka wyraźne ślady napięcia i ukrywanego cierpienia. Te retrospektywne obserwacje stały się paliwem dla dziennikarzy, którzy zaczęli analizować każde jej publiczne wystąpienie z ostatnich miesięcy, wskazując momenty, w których odwracała wzrok, przerywała uśmiech w pół gestu, czy opuszczała salę szybciej niż reszta gości. W sieci pojawiały się kompilacje nagrań z archiwum, montowane niczym film sensacyjny, a ich autorzy dodawali dramatyczne podpisy w rodzaju „znaki były widoczne od dawna”. Przyjaciele rodziny, pytani przez reporterów, opisywali, że już w czasie wakacyjnych spotkań dało się zauważyć, iż ciężar codzienności staje się coraz trudniejszy do uniesienia, a jedna z bliskich osób wprost przyznała, że te łzy, które widział dziś cały kraj, były łzami gromadzonymi od miesięcy. Te słowa rozgrzały opinię publiczną do czerwoności, a komentarze pod artykułami przybierały charakter zbiorowej analizy psychologicznej. Jednocześnie na portalach społecznościowych powstawały grafiki i memy, które w dramatyczny sposób kontrastowały obrazy szczęśliwej pary z przeszłości z najnowszymi zdjęciami rozpaczy, co wywoływało lawinę emocjonalnych reakcji. Media zagraniczne także podchwyciły temat, publikując zdjęcia i nagłówki w tonie sensacyjnym, wskazując, że Polska żyje obecnie wydarzeniem o skali niemal narodowej tragedii, a międzynarodowi komentatorzy mówili o momencie prawdy, który obnażył kruchość życia prywatnego nawet w sercu polityki. Tymczasem w polskich programach śniadaniowych zapraszano ekspertów od mowy ciała, którzy analizowali nagrania ze szpitala klatka po klatce, wskazując na ugięte kolana, drżące dłonie i spojrzenia pełne niewypowiedzianego bólu. W jednej ze stacji telewizyjnych wyemitowano bomby medialne w postaci zdjęć zrobionych ukrytą kamerą kilka dni przed ogłoszeniem diagnozy, na których żona Hołowni była widoczna w restauracji z przyjaciółką ściskająca jej rękę i ukrywająca twarz w dłoniach. Te fotografie wywołały prawdziwą burzę, bo wskazywały, że dramat rozgrywał się już wcześniej, a społeczeństwo było nieświadome. Fala komentarzy ze strony polityków i celebrytów także uderzyła w sieć. Jedni wyrażali współczucie i solidarność, inni sugerowali, że wydarzenie to może mieć poważne konsekwencje w przestrzeni publicznej. A tabloidowe portale nie wahały się używać nagłówków w rodzaju łzy, które wstrząsnęły Polską. Tłumy dziennikarzy gromadziły się przed domem rodziny, a każda zasłonięta roleta, każde światło zapalone w oknie stawało się przedmiotem spekulacji. W telewizyjnych wydaniach wiadomości używano dramatycznej muzyki podkreślającej wagę sytuacji, co potęgowało poczucie, że mamy do czynienia z wydarzeniem o wymiarze większym niż życie jednostki. W internecie internauci zaczęli porównywać obecną sytuację do największych medialnych wstrząsów ostatnich lat, twierdząc, że tym razem skala emocji przekroczyła wszystko, co znaliśmy dotąd, a całość nabierała coraz bardziej dramatycznego tempa, w którym każdy kolejny dzień mógł przynieść nowe ujawnienia i jeszcze bardziej wstrząsające obrazy. Rodzina Szymona Hołowni znalazła się nagle w samym centrum medialnej burzy, której intensywność zaskoczyła nawet najbardziej doświadczonych obserwatorów życia publicznego.
A moment, w którym żona polityka po otrzymaniu diagnozy ze szpitala załamała się i zapłakała, stał się iskrą uruchamiającą lawinę reakcji, nie tylko wśród przyjaciół i sympatyków, lecz także wewnątrz samego domu, gdzie atmosfera w jednej chwili zamieniła się w pełną napięcia ciszę, przeplataną gwałtownymi wybuchami emocji. Bliscy Hołowni, wstrząśnięci ciężarem informacji, nie kryli łez, a ich reakcje natychmiast przedostały się do opinii publicznej za sprawą świadków, którzy opowiadali o dramatycznych scenach, zaciskanych dłoniach, przytulaniu dzieci i spojrzeniach, które zdradzały absolutną bezradność. Obrazy te zaczęły funkcjonować w medialnym obiegu jako kolejne symbole tragedii, wzmacniając efekt szoku. Rodzina, dotychczas starannie chroniona przed oczami opinii publicznej, stała się nagle obiektem nieustannej obserwacji, a każde ich wyjście z domu było fotografowane, co tworzyło poczucie uczestniczenia w intymnym dramacie rozgrywającym się na oczach całego kraju. Pojawiły się też szczegóły ujawnione przez osoby z bliskiego otoczenia, które mówiły, że jeszcze przed otrzymaniem oficjalnej diagnozy widać było, jak dom Hołowniów funkcjonuje w stanie nieustannego napięcia. Odwoływane wizyty, nagłe zmiany planów, milczenie, które zastępowało rozmowę, a teraz te wszystkie sygnały, wcześniej ignorowane, urosły do rangi dowodów, że dramat narastał od dawna. Prasa opublikowała bomby w postaci nagrań sprzed kilku tygodni, na których żona Hołowni opuszczała uroczystość rodzinną ze spuszczoną głową i łzami w oczach, a jeden z członków rodziny próbował ją pocieszać, tłumacząc przy tym coś szeptem. Te obrazy wstrząsnęły opinią publiczną, bo pokazały, że kryzys nie był nagły, lecz miał swoje preludium. Bliscy polityka, mimo że starali się zachować spokój, byli przytłoczeni skalą medialnego zainteresowania, a ich reakcje dodatkowo interpretowano i rozkładano na czynniki pierwsze w programach telewizyjnych. W jednym z reportaży przywołano słowa kuzynki rodziny, która przyznała, że w domu panowała atmosfera, której nie sposób opisać. Mieszanina rozpaczy, gniewu i strachu, którą każdy przeżywał na swój sposób. Te wyznania spotęgowały efekt porażenia, bo nagle dramat rodziny stał się doświadczeniem wspólnym dla tysięcy ludzi, którzy w internecie dzielili się swoimi historiami, utożsamiając się z bólem Hołowniów. Dzieci pary, choć konsekwentnie chronione przed kamerami, również zostały wciągnięte w medialną narrację, a komentarze pełne były współczucia i pytań o to, jak najmłodsi radzą sobie w obliczu tak trudnych chwil. Prasa bulwarowa nie wahała się używać dramatycznych nagłówków o rozpaczy w cieniu polityki, czy łzach, które złamały ciszę domu Hołowniów. Jednocześnie do sieci trafiły fotografie zrobione z ukrycia, na których widać było członków rodziny wychodzących ze szpitala, a ich twarze zdradzały emocje, których nie dało się ukryć. Zaczerwienione oczy, zaciśnięte usta, spojrzenia pełne bólu. Te zdjęcia stały się kolejną falą dowodów medialnego dramatu, które tylko pogłębiały poczucie narodowej traumy. W studiach telewizyjnych psychologowie analizowali reakcje rodziny, wskazując, że taki obraz może zmienić sposób, w jaki społeczeństwo postrzega Hołownię. Nie jako polityka, lecz jako człowieka uwikłanego w dramat rodzinny, co dodawało całej historii wymiaru niemal archetypicznego.
Rodzina, próbując zachować resztki prywatności, milczała, lecz milczenie to działało jak katalizator spekulacji, a każde nieoficjalne słowo, które wyciekło do prasy, wywoływało kolejne fale dyskusji, jak choćby informacja, że w domu polityka wprowadzono ta stan ciszy, bez telefonów, bez gości, tylko najbliżsi starający się znaleźć siłę, by przetrwać ten moment. Ta wiadomość została odebrana jak kolejny dowód na to, że sytuacja przekroczyła granice zwykłego kryzysu. W efekcie reakcje rodziny, przepełnione dramatyzmem i bezradnością, nie tylko wzmocniły narrację medialną, ale stały się jej rdzeniem, sprawiając, że każdy, kto śledził wydarzenia, miał wrażenie, że patrzy wprost na sceny wyjęte z tragedii, której kulisy dopiero zaczynają się ujawniać. Fala reakcji ze strony fanów i szerokiej opinii publicznej po ujawnieniu, że żona Szymona Hołowni załamała się i płakała po otrzymaniu diagnozy ze szpitala, była niczym trzęsienie ziemi, które ogarnęło wszystkie warstwy społecznego życia. Media społecznościowe eksplodowały w sposób, jakiego nie notowano od lat, a hasztagi związane z tym dramatem błyskawicznie znalazły się na szczytach list trendów. Pod zdjęciami przedstawiającymi żonę polityka zalaną łzami pojawiały się tysiące komentarzy, w których przeplatały się współczucie, złość, solidarność i niedowierzanie. Wielu internautów pisało o tym, że obraz ten pozostanie w ich pamięci na zawsze, bo pokazuje kruchość człowieka, którego dotąd widzieli jako twardego i opanowanego. Pojawiały się też nagrania amatorskie, na których słychać było reakcję tłumu zgromadzonego przed szpitalem, gdzie ludzie spontanicznie bili brawo, krzyczeli słowa otuchy, a niektórzy nawet płakali razem z nią. Te sceny transmitowane później w telewizji wyglądały jak zbiorowe katarzis, a eksperci w studiach komentowali, że społeczeństwo przeżywa dramat Hołowniów jak własny. Portale internetowe publikowały bomby medialne w postaci listów i wiadomości od fanów, które spływały do redakcji, a ich treść była poruszająca. Opowieści o własnych doświadczeniach, o utraconych bliskich, o walce z chorobą, które teraz nabrały nowego sensu w obliczu płaczu żony polityka. Komentarze były pełne dramatyzmu i często pisane wielkimi literami, jakby każdy chciał krzyczeć przez ekran, że ta chwila nie może być zignorowana. W sieci krążyły również archiwalne nagrania ze spotkań politycznych i charytatywnych, na których żona Hołowni pojawiała się u jego boku, a internauci zestawiali je z obecnym dramatycznym obrazem, dopisując emocjonalne podpisy w rodzaju od uśmiechu do łez w cieniu jednej diagnozy, co tylko pogłębiało poczucie kontrastu i szoku. Przyjaciele i znajomi pary również dawali o sobie znać w przestrzeni publicznej, publikując krótkie wpisy, w których podkreślali, że te łzy nie były zwyczajne i że kryją za sobą historię, która dopiero teraz zaczyna wychodzić na jaw. Pojawiły się też dramatyczne relacje świadków z pobliskiego szpitala, którzy opisywali ciszę panującą wśród pacjentów i personelu, gdy rozeszła się wiadomość, że żona Hołowni płacze. Jedna z pielęgniarek w rozmowie z mediami stwierdziła, że to była scena, która wstrząsnęła wszystkimi, nawet najbardziej odpornymi.
Jej słowa natychmiast stały się cytowane przez wszystkie główne portale i trafiły na czołówki gazet. Komentarze dziennikarzy i publicystów były utrzymane w tonie powagi. Podkreślano, że ten dramat w jednej chwili obnażył ludzką stronę polityki, która zwykle ukryta jest za fasadą oficjalnych wystąpień. Fani masowo publikowali zdjęcia zniczy i kwiatów ustawionych przed budynkiem, w którym padła dramatyczna diagnoza, tworząc wizualny symbol solidarności, a fotoreporterzy uchwycili moment, gdy tłum w ciszy wznosił ręce z zapalonymi telefonami, jakby tworząc morze świateł na znak wsparcia. To zdjęcie obiegło cały kraj i stało się kolejnym elementem narracji o wydarzeniu bez precedensu. Ludzie, którzy wcześniej nie interesowali się polityką, nagle wciągnięci zostali w tę historię, traktując ją jako powieść, której nie można przerwać w połowie. Łzy żony Szymona Hołowni po dramatycznej diagnozie stały się symbolem bólu, który poruszył serca milionów i przypomniał, że za wielkimi nazwiskami kryją się zwykli ludzie, wrażliwi i podatni na ciosy losu. W tym geście rozpaczy narodziła się niezwykła więź z widzami, którzy poczuli się częścią tej historii i odpowiedzieli falą wsparcia oraz solidarności. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść i chcesz śledzić kolejne odsłony tego, co wstrząsa opinią publiczną, zostaw like, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał, aby być zawsze na bieżąco.